Połóż się wygodnie, zamknij oczy, zacznij koncentrować się na swoim oddechu. Pozwól sobie zanurzyć się głęboko w stan relaksu. Wyobraź sobie ciepłą, kojącą energię zaczynającą się na czubku Twojej głowy i delikatnie muskającą Twoją skórę i uwalniającą całe napięcie. Poczuj, jak mięśnie na Twoim czole i skroniach miękną. Następnie poczuj falę relaksu spływającą na Twoje oczy i policzki, rozluźniając wszystkie napięcia. Z każdym oddechem odprężasz się coraz głębiej. Niech ta kojąca energia przepływa przez Twoją szyję i ramiona, rozpuszczając wszelki stres. Po prostu się rozluźnij, wchodząc w coraz głębszy stan spokoju. Fala relaksu przechodzi przez Twoją klatkę piersiową i tułów, rozprzestrzeniając się przez ramiona, dłonie i palce, które stają się zupełnie zrelaksowane. Pozwól tej fali relaksu płynąć dalej przez biodra, uda, kolana i łydki. Jesteś tak zrelaksowana. Ta spokojna energia dociera do Twoich stóp, a całe Twoje ciało jest teraz całkowicie rozluźnione i w harmonii. Pozwól sobie na poddanie się temu głębokiemu stanowi relaksacji, w którym Twój umysł jest czysty, ciało głęboko odprężone, a Twoja podświadomość gotowa do nauki. Wyobraź sobie, że widzisz siebie na drugim końcu pokoju. Zobacz siebie, obserwując swoją postać z oddali. Zauważ, że ta wersja ciebie różni się od ciebie teraz. Jest pewna siebie, bogata, zdeterminowana i odnosi sukcesy. Uświadamiasz sobie, że to prawdziwa ty, sukces, który ci się należy. Ty, która tak łatwo radzisz sobie z każdym wyzwaniem i zarabiasz pieniądze z łatwością. Spójrz na swoją twarz. Zauważ szczęście, zadowolenie, poczucie spełnienia. Jesteś godna, zasługujesz na wszystko, na wszystko, co najlepsze i jesteś szczęśliwa. Obserwuj, jak ta ty przeżywasz swoje dni w pełnych kolorach, ekscytujących i inspirujących scenach. Zauważ, jak łatwo zarabiasz pieniądze, mając nastawienie na sukces i bogactwo. Ta wersja ciebie jest zdrowa, pełna energii, szczęśliwa, spełniona i odnosi sukcesy.
Ta wersja ciebie nie boi się porażki ani utraty pieniędzy. Dawne nawyki autodestrukcji zniknęły. Ta nowa ty wykorzystuje pieniądze w dobry sposób dla rodziny i innych. Ta ty nie czuje się winna z powodu zarabiania dużych sum pieniędzy, nie odczuwa niepokoju ani stresu. Ta ty uwolniła się od dawnych przekonań o braku wartości lub niezasługiwaniu na wielkie bogactwo. Zauważ, jak ta ty czuje ulgę po porzuceniu dawnych, ciężkich przekonań i strategii związanych z pieniędzmi. Czujesz lekkość, odnowioną energię i cel. Żyjesz życiem pełnym znaczenia, spełnienia i sukcesu. Ta wersja ciebie ma energię, motywację i pewność siebie. Wyobraź sobie, że unosząc się, zmierzasz w stronę tej ciebie. Jesteś przyciągana do tej wersji siebie. Przemieszczasz się i stapiasz z tym obrazem, patrząc na świat oczami tej siebie. Poczuj, jak dobrze czuje się twoje ciało, jak wspaniale odczuwasz emocje w środku. Czujesz, jak potężna, odnosząca sukcesy, spełniona i bogata jesteś. Zauważ swoją pewność siebie, siłę i poczucie własnej wartości. Poczuj, że jesteś wystarczająco dobra, by osiągać swoje pragnienia. Zauważ, jak to jest być w tym miejscu, bogatą, szczęśliwą, spełnioną. Teraz uświadom sobie, że twoje cele finansowe nie tylko są możliwe, lecz są nieuniknione. Twoja podświadomość na głębokim poziomie pozwoli ci osiągać wszystkie twoje cele. Wyciągnęłaś wnioski z przeszłości, porzuciłaś stare decyzje i ograniczające przekonania dotyczące pieniędzy. Wszystkie negatywne skojarzenia z bogactwem zostały uwolnione. Teraz jesteś gotowa stawić czoła światu jako prawdziwa ty, pewna siebie, wolna od dawnych ograniczeń, otwarta na nowe możliwości, ludzi i zdarzenia, które prowadzą cię do sukcesów we wszystkich dziedzinach. Teraz zaczynasz swoje życie bardziej.